Cześć, ja nazywam się Jakub Szyndlar i witam na kolejnym podcaście C N C Krok po Kroku. Podcaście, na którym zwykle mówię na tematy nie zero-jedynkowe, takie ogólnie o C N C albo zbliżone do C N C i na którym wyrażam swoją opinię na jakiś temat. To nie są typowe piątkowe edukacyjne odcinki, ale nie tym razem. Tym razem, słuchajcie, jest siedemnastego lutego, nie siedemnastego luty w historii, tylko siedemnastego lutego, tak się poprawnie mówi, pani małżonka moja szanowna mnie zawsze o to pieprzała, dopóki się nie nauczyłem. I dzisiaj, jak pewnie widzicie po tytule podcastu, to są moje urodziny! Jej! Mam dzisiaj urodziny! Haha! I słuchajcie, no czego bym sobie życzył na te urodziny? Dzisiaj, dzisiaj będzie taki podcast. Bym sobie życzył na przykład, żeby nie było korków. Teraz stoję w korku, życzyłem sobie, żeby nie było korków. Życzyłbym sobie, żeby samochody się nie psuły. I wam też życzę, żeby się nie stali w korki, żeby się samochody nie psuły. Życzyłbym wam i sobie, żeby zawsze parametry, które rzucicie od razu do programu, były idealne, żeby narzędzia się nigdy nie tępiły, żeby zawsze był czas na męskie zabawy, czy, <laughs> nie zrozumcie mnie źle, nie o to chodzi, czy to na sport, czy to na gry komputerowe, czy to na samochody, czy to jakiejkolwiek nie macie pasji, napiszcie, jaką macie pasję. Każdy z was się czymś jara, może ja też się czymś nowym zajaram dzięki was, dzięki wam. I życzę wszystkim, żeby wam się żyło dobrze i żeby wam się dobrze pracowało, bo zakładam, że mało kto z was ma swoją maszynę C N C od tak dla zabawy. Większość z was albo ma firmy, które obrabiają na C N C, albo jest pracownikiem firmy, która obrabia na C N C. Więc życzę wam, żeby wam się dobrze pracowało i żeby waszym pracownikom albo waszym przełożonym, zależnie od waszego stanowiska, się dobrze pracowało i sobie też tego życzę w ten sam sposób. I życzę wam e, wszystkiego najlepszego, tak jak sobie życzę wszystkiego najlepszego. Wy też możecie mi życzyć wszystkiego najlepszego <laughs> w komentarzach, jak chcecie, bo jak nie chcecie, to nie musicie. A jak ktoś chciałby mi sprawić prezent, no to najlepszą opcją jest w w w kropka patronite kropka szyndlar kropka p l. Nie przypominam często, właściwie wspomniałem chyba drugi raz w filmie do tej pory o tym, że mam Patronite'a. Także w w w kropka patronite kropka szyndlar kropka p l. Macie też ten link na pewno w opisie i tam możecie dla mnie najlepszy prezent urodzinowy, jaki e, chcecie mi załatwić, zależnie od tego, jaki chcecie, to nie ma problemu. I właściwie tyle. Urodzinowy podcast, najkrótszy do tej pory, ale to dlatego, że dzisiaj jest specjalny dzień. Właściwie dzisiaj nie jest, bo nagrywam to wcześniej, ale dzisiaj będzie specjalny dzień e, i chyba sobie wezmę nawet urlop. Mam nadzieję, że dzisiaj jestem na urlopie. No, tak też mam nadzieję, że zrobię. Zdróweczka, trzymajcie się, hejo.